Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, witam was w kolejnym już 62. odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang. Moi kochani, moje kochane dusze, znajdujemy się w dywizji Epic 3 i jedna gwiazdka. Teraz na przycisku Rank pojawia się przycisk subskrybuj, taki sam przycisk znajdźcie na dole pod filmem i go kliknijcie, sprawdźcie, czy jest szary. Jeżeli nie jest, to kliknijcie, aby był szary, a jeżeli jest, to znaczy, że jest ok i możecie zostawić łapkę w górę. A jeżeli nie chcecie subskrybować, to chociaż zostawcie łapkę w górę i napiszcie miły komentarz, bo to zawsze spoko. Dobijmy 150 łapek i będzie naprawdę sztosik. Słuchajcie, ja klikam przycisk rank i przechodzimy do gry. No i jesteśmy na ekranie ładowania. W naszej drużynie znajdują się postacie takie jak Gravepart, Party, Nana, Lesley, Ginevra, Cloud, no i ja, Tigreal ze skinem Wyrm Slayer za sezon 10. W przeciwnej drużynie jest Iritier, Sagittarius, Minotaur, Karina, Spider, Lily, Grok i Change. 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 No, w każdym razie słuchajcie, chciałem zagrać w tym odcinku Lesley. Napisałem, bo Bylek jest sobie Bylek i jest Polakiem. I napisałem do niego, słuchaj, cześć Bylek, dasz mi Lesley? On napisał, że a muszę, a ja mu napisałem, tak, dawaj, nagrywam odcinek, będzie śmiesznie. A on mi napisał, no ale ja ich rozjebię, Lesley. Ja mówię, haha, dobra, to bierz sobie Lesley, ja ci potankuję, ale jak ich nie rozjebiesz, to zostaniesz zlinczowany na odcinku, dlatego słuchajcie, tutaj Bylek się podjął walki oczywiście z nimi i pokażę klasę, jeżeli nie, no to zostanie zlinczowany. No w każdym razie mam nadzieję, że to będzie jakiś spoko ziomeczek i naprawdę uda mu się coś tutaj ugrać, bo jeżeli nie, no to oddałem mu Lesley na marne. A już macie też taki wtedy malutki spoiler, w następnym odcinku będzie Lesley, słuchajcie, bo chcę nią zagrać jednak, chcę nią zagrać i pokazać wam, co ona potrafi, bo tak jak byłem do niej sceptycznie nastawiony, tak teraz jestem strasznie pozytywnie nastawiony. No i Bylek tutaj już nie ogarnia. Ja coś czuję, że Bylek dostanie lincza publicznego na odcinku. W każdym razie, słuchajcie, mam dla was bardzo ważną wiadomość. Mam skina do Ruby, bo był w losowaniu. Już ktoś z was, któryś z was, moje kochane, któryś z was, moje kochane duszyczki, już w komentarzu pisał, że słuchaj, Soulson, jest skin do Ruby do wygrania, więc weź, wejdź do gry, szybko, loguj się, bo skin do Ruby i weź go sobie wygraj. No, a ja wam powiem, że już go wygrałem. Taka ciekawostka, że jak już go napisaliście, to go miałem, bo jak tylko się dowiedziałem, że jest skin do Ruby, no to wydałem wszystkie ticketsy. Ciekawostka, miałem tyle ticketsów i sobie losowałem za ticketsy. No i zostało mi, słuchajcie, tyle ticketsów.
I trafiłem właśnie wtedy w... No, trafiłem w ten. No, Ruby trafiłem, tak? I chociaż już straciłem nadzieję, że trafię Ruby, no to w ostatnim tak naprawdę losowaniu, bo zostało mi chyba to i jeszcze jedno losowanie. No, zostało mi tam 100 ticketsów, o ile się nie mylę, tak? Czyli 5 losowań. No, to z 2000 zostało mi 100 ticketsów, to już straciłem w ostatnim losowaniu tak naprawdę nadzieję. No i udało się go trafić, więc jestem mega szczęśliwy. No i spodziewajcie się na pewno odcineczka z Ruby, jakoś niedługo może. Jest Irithel sobie, okej. Mamy też teraz, słuchajcie.
Initiate retreat.
Dobra, no spokojnie, tutaj wszystko ogarnięte. Tam nas trochę Minotaur przytrzymał, ale okej, nie ma się co martwić. Słuchajcie, nie potrafię grać tankami, jak wiecie. Nie lubię grać tankami, no ale muszę sobie jakiegoś tanka kupić, więc chyba nie będzie odcinka z badangiem, tylko będzie jakiś z tankiem. Tak, jakkolwiek to się rymowało. Już nawet wiem, jakiego tanka sobie kupię. Otóż, moi kochani, kupię sobie prawdopodobnie Uranusa, bo tanków mam tylko Tigreala, Akaja oraz Franco. Tymi postaciami nie potrafię grać, a najlepiej potrafię grać właśnie Tigrealem, no ale to nie jest jakoś super mocny tank, w sensie, że jest bardzo mocnym tankiem, z tego względu, chodź tu.
You have been slain.
Żartowałem. Miałaś iść sobie tam, w sensie nie tutaj, tylko iść tam. Pójdź tam, idź tam. No i słuchajcie, Tigreal jest bardzo mocnym tankiem, on ma masę stunów, ma podrzucenie z drugiego skilla, ma przyciągnięcie i zestunowanie z ulta i ma slowa na pierwszej umiejętności, więc no jeszcze odepchnięcie na drugiej umiejętności, więc to jest naprawdę masa stunów i to jest jeden z lepszych tanków moim zdaniem w ogóle w całej grze, bo może naprawdę wygrać grę po prostu. No ale już mi się nim przyjadła gra, poza tym jest lepszy tank. Jest lepszy tank, którego zwykle banuję jak mogę. Już nie banuję Hanzo, bo mnie wyśmialiście, jak napisałem Hanzo pikuj, banuj lub pikuj. A tak naprawdę i tak będę banował Hanzo. W każdym razie, no jest lepszy tank, słuchajcie, jest Uranus. Jak ja nienawidzę tego tanka. To jest chyba najlepsza w ogóle postać tankowata w grze, nawet lepsza od Go i Taczki. Weźmy to już.
Your team destroyed a turret.
Lesley, co to jest za ult?
You have been
Lesley, Bylek, Bylek, gdy dostaniesz publicznego lincza po prostu, nie? No, zasłużyłeś na niego. Bylek. Bylek, ty głupcze. Ale lincz, co? Nie, nie. Ostatnio nauczyłem się, że nie warto obrażać ludzi w grze, no i bo to jest złe. I to nikomu nie pomaga w niczym. Dlatego Bylek, coś ci nie wyszło, ale liczę na to, że dasz radę i coś tam ugrasz, chociaż jest 0,8.
0,9, przepraszam. 0,9, god damn. No nic. Mamy Ginewrę, która się może rozkręci.
Turtle resurrecting soon.
Nie. Nie.
You have been slain.
Soulson, głupcze. Soulson, głupcze.
Our turret has been destroyed.
Dlaczego? A mogłem mieć ten double killa. A mogłem mieć ten double killa. W każdym razie, słuchajcie, jest 1-10, gdzie zdobyliśmy pierwszego fraga. Tutaj Ginewra coś tam się bije. Jest też Lesley, która obija ich. Lesley, nie wiem dlaczego. Bylek, jak ty chcesz ich rozjebać, jak fokusujesz tanka? Bylek, ogarnij się. Ogarnij się. No. Następnym razem, widzicie, no, nie będę im oddawał. Gdybym pewnie go przycisnął i powiedział, nie, Bylek, słuchaj, muszę nagrać odcinek fajny, to by mi go oddał, tą Lesley. No ale nie oddał mi jej. Dobra, tam z Ginewra bije się. Nie wiem, czy Lesley się też bije. My tam się wbijamy im pomagać.
An ally has been slain.
No Lesley, come on! Nie wiem, że jesteś na low, ale ja ich tam trzymałem, naprawdę. Jeju.
Our turret has been destroyed.
No jeju, jej. W ogóle co to jest? Z czym ty grasz, Lesley? Co to jest? Czemu ty grasz z Trackiem?
A brave man never hides in the brush.
Z tym nikt nie gra przecież. No i Lesley, Lesley, dobra. Oni robią żółwia, dlatego postarałem się im go ukraść.
Our turret is under attack. The enemy has slain the turtle.
Oj, oj, no i tylko umarliśmy, tylko umarliśmy.
You have been slain.
Idź pan w piździet. Dobra, słuchajcie. Pora na skupienie się, pora na skupienie się. Swoją drogą, ten odcinek nagrywam w ten sam dzień, w którym nagrywałem poprzedni odcinek, bo to idzie na jeden tydzień tak naprawdę, bo ten jeden był do nadrobienia, który wleci za 2 dni, a ten jest tak naprawdę na niedzielę, na którą powinien być. No bo nie wiem, czy później będę miał też czas nagrać odcinek na kolejną niedzielę, dlatego staram się to wszystko zrobić jak najlepiej.
Our turret is under attack.
Oczywiście jest to trudne, jest to, no nie oszukujmy się, jest to cholernie trudne. Gdzie mnie idziesz do mojej drużyny? Wypad.
Our turret has been destroyed.
Ginewra, nie rób tak więcej. Proszę, proszę.
Enemy killing spree.
Dobra, patrzcie na to, patrzcie na to, co teraz się stanie.
Our inhibitor turret is under attack.
Go on, sound the horn of victory.
An enemy has been slain. Our turret is under attack.
Patrzcie, tak to się robi. Tak to się robi. I tutaj Bylek pięknie rozegrane i po...
A brave man never hides in the brush.
Chciałem coś powiedzieć. I po... Tylko zapomniałem co, bo tak śmiesznie brzmiało. I porobieni, o, porobieni. Nie gitara, siema. Słuchajcie. Oni idą do Clouda. Cloud się musi wycofać. Cloud się cofa bardzo dobrze. My pozostajemy z naszą drużyną na midzie.
Warrior's duty is to bring victory.
Być może nawet pójdźmy zabić Change'a na topa.
Our turret is under attack.
Change.
Has been destroyed.
Candzy. Na drużyna idzie od przodu, więc my go zajdźmy od tyłu.
Tu sobie skrócimy drogę. Drogę.
Shut down.
Nawet nie zdążymy dojść, ekstra. Możemy tutaj Gold Craba oddać Ginewrze. Chodź, Ginewra, moja droga. Albo Lesley, ktokolwiek. Niech przyjdzie po prostu. I sobie weźmie tego Gold Craba, bo mi się aż tak nie przyda.
Brave man never hides in the brush.
Jeżeli nikt nie przyjdzie, to oczywiście go wezmę. Narzekać nie będę, ale wolałbym, żeby go wziął ktoś, kto zada obrażenia, na przykład Ginewra. Nie, to nie. No trudno, za późno. Za późno, dobra, pójdźmy mida. Widzę, że tam jest Minotaur i oni się mogą wbijać w naszego Clouda. No i tutaj my tankujemy, nie wiem ile.
Down. Killing spree.
Moja drużyna może ich pozabijać, powinien sfokusować Karinę.
Slain. An ally has been slain. An enemy has been
Nana zabiła, okej.
shut down. Enemy maniac.
Naprawdę. Naprawdę daliśmy się tak Irithel porobić.
Our inhibitor turret is under attack.
No źle, nie fajnie. Czemu ja w ogóle jestem taki słaby? Czemu ja mam tak mało golda?
Our turret has been destroyed.
Nie fajnie, nie fajnie, słuchajcie. To będzie bardzo ciężka gra i myślę, że jej nie wygramy. Chyba już przegraliśmy, co?
A brave man never hides in the brush.
Nie no, staramy się wydefować. Udało nam się.
An enemy has been slain.
Co oni to napisali?
Shut down. Double kill.
Pozdro tuby.
Our turret is under attack.
Wolsztyn Boy. Czy ty mnie oglądasz? Jeżeli tak, to napisz w komentarzu. Napisz w komentarzu, jeżeli mnie oglądasz, Wolsztyn Boy, to ci przypnę serduszko. Napisz, że to ty i będzie sztos. Bo jeżeli tak, to kim ty grasz? Kim ty grasz? Zaraz cię ocenię tutaj. Zaraz cię na odcineczku ocenię. Wolsztyn Boy, Minotaur. Minotaur. To grasz dobrze tym Minotaurem. Nie ma co, no.
Sound the horn of victory!
Narobiłeś mi tam trochę szkód. W każdym razie... Nie uda ci się tego wygrać. Nigdy, to była taktyka tak naprawdę. Zmyłki. Aha, o. Idziesz? No to pa na to. Aha, nigdy ci się nie uda. To była taktyka zmyłki, że tak naprawdę jesteśmy słabi, a tak naprawdę jesteśmy mocni.
Never hides.
I zaraz się wypoczujecie i my was zabijemy. Haha. Easy, easy peasy. No co, wskoczysz? Aha, zlutowałeś nas, ale chciałbyś nas zabić. Nigdy ci się to nie uda.
An enemy has been slain.
Naprawdę, drużyno, mieliście ich wszystkich w jednym miejscu.
You have been slain. Ally has been slain.
W jednym miejscu. A wy zabiliście tylko Groka.
Our base is under attack.
Nie wierzę. Przecież gdyby tam się Cloud i Ginevra ze mną wbili, to jest pewna wygrana. No cóż, gratuluję, Minotaur. Gratuluję i teraz proszę publiczny lincz dla Bylka, który grał Lesley.
Dobra. <laughs> Był lincz. No a my spadamy Epic 3 i 0 gwiazdek. Spadniemy i wrócimy do poprzedniej dywizji, w której byliśmy. W każdym razie, słuchajcie, my widzimy się w kolejnej gierce. No i jesteśmy, moi kochani, ponownie na ekranie wczytywania postaci. Moje kochane duszyczki. Mamy w drużynie takie osobistości jak Selenę, Moskowa ze skinem Jasza, Lesley, którą gram ja, Ginewrę oraz Tigreala. W przeciwnej drużynie jest Aldous, Karina Phantom Blade, Lilia, Change'a i Hilda. Mamy tipy. Kiedy używasz ultimate'a, Lesley może skastować swojego pierwszego skilla, aby zadać więcej obrażeń. Okej, ej, o tym nie wiedziałem. O tym nie wiedziałem, naprawdę.
Welcome to Mobile Legends!
Nie wiem, czy wy wiedzieliście. Możecie napisać w komentarzu albo dać znać w karcie po prawej stronie u góry, o ile będzie.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Nie wiem, czy będzie, być może tej karty po prostu nie będzie.
Smash them! All troops deployed.
W każdym razie możecie dać znać, czy wiedzieliście, że używając ulta można użyć pierwszej umiejętności, aby zboostować obrażenia w ulcie.
Initiate retreat!
Spokojnie, pójdę sobie, tylko ci pomogę. Zaatakuję dwa razy, easy, easy.
Initiate retreat!
Tak, spokojnie. Pójdę sobie, nie zabiorę ci farmy, tylko dwa razy ci pomogę i uderzyć i zadać troszkę więcej obrażeń, jak w League of Legends, więc nie martw się. Tak, idę już, spoko.
Enemy ahead.
Initiate retreat! Request backup!
Jezu, jak się buntuje. Karina idzie. Widzisz, już Karina by ci zabrała, gdyby nie ja.
Shoot.
Tak ci chyba farmę zabrała, co? Tak mi się wydaje. A ja straciłem bardzo dużo farmy na bocie.
Remember to tell my little brother. It's dinner time.
Ja straciłem bardzo dużo farmy na bocie. No, mam nadzieję w każdym razie, że pomogłem troszeczkę.
Dead before they knew me.
Że pomogłem troszeczkę, bo być może Karina by ci zabrała całą farmę. I by ci z... Bo Karina ma, tak? Tak, ma Retribution. Więc może ci pomogłem, może nie, w każdym razie zrobiłem, co uważałem za słuszne.
Initiate retreat!
Remember to tell my little brother. It's dinner time.
Zrobiłem, co uważałem za słuszne. Jeżeli chcesz, to mnie flame, jeżeli nie, to nie.
Come a little closer.
Ja mam to w... <clears throat> Teraz każdy sobie może dokończyć, gdzie ja to mam. W każdym razie, dobra, my farmimy, bo wiadomo, że Lesley potrzebuje farmy. Ja strasznie potrzebuję farmy, bo ja też nie potrafię grać Lesley. Ja wam pokażę mojego builda w ogóle, którym gram.
I'm here for the reason, for the sacrificial lamb.
Jest to ten drugi build. Możecie dać znać, czy jest dobry, no bo osobiście mi się źle gra, jak nie mam szybkości ataku na Lesley, a tutaj pierwszy itemek Scarlet Phantom pod attack speed bardzo dużo mi daje i bardzo ułatwia mi po prostu grę osobiście, a zwłaszcza kiedy już zbuduję drugi, trzeci itemek, to jest w ogóle przyjemnie.
Turtle resurrecting soon.
I wtedy można zacząć grać tak naprawdę Lesley, dlatego my się farmy, ojeju, ale laga złapaliśmy. To jest ten minus też, słuchajcie, to jest ten minus, że ja gram na swoim internecie teraz, w Holandii, więc ja tego internetu mam chyba z 30 mega jeszcze, więc mam nadzieję, że mi się nie skończy w trakcie grania. Jeżeli się skończy, no to wtedy będą koszty i to dosyć spore, bo każdy wie, ile kosztuje internet w Holandii, w zagranicy w roamingu.
Więc no liczmy na to, że nie, no ale na Wi-Fi się nie da tego nagrywać, słuchajcie. A dopiero 6 dostanę nowy transfer, więc no musimy jakoś to oszczędzać i musimy jakoś nagrać te odcinki, prawda?
Dead before they knew me.
The enemy has slain the turtle.
U, przeciwna drużyna już wzięła żółwia, okej, Aldous już ma czwarty poziom.
Come a little closer.
My jesteśmy sami na bocie, to jest ciekawe. To jest ciekawe, to jest dobre, bo my możemy się farmić i możemy im puszować. Mam nadzieję, że moja drużyna ich tam, no, dobra, wydefuje jakoś wieżę. Bo dopóki jesteśmy sami, to jest dla nas jak najlepiej.
Enemy in range. And you are too.
Bardzo się cieszę, że dowiedziałem się tego tipa o pierwszej umiejętności Lesley, że można w ulcie jej użyć. No, przyznam się szczerze, bez bicia, że o tym nie wiedziałem.
Shoot.
O dużo, dużo rzeczy nie wiem. W każdym razie, no jest spoko. Nie powiedziałem wam jeszcze, że na ekranie ładowania, na ekranie wyboru postaci.
I'm neither.
Killing spree!
Cześć, Carina. Co tam u ciebie? Pobijać cię troszkę?
Shoot. Remember to tell my little brother. It's dinner time.
Patrzcie, i właśnie skastowałem pierwszą umiejętność. Widzieliście? Pierwszą umiejętność użyłem w ulcie i dzięki temu zabiłem Karinę. Ha, sztos. Słuchajcie, no... I a propos, bo nie wiem, czy dokończyłem wątek, w każdym razie nie byłem do Lesley nigdy przekonany. Wydawało mi się to mocno średnią postacią. Teraz też nie jestem, bo też nie potrafię nią zbyt dobrze grać. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest naprawdę dobrą postacią. I chwilę nią pograć i jest naprawdę... Nigdy nas nie zabijesz. Aha.
Lock you
Uuu, Tigreal. A Tigreal jest z nami. Dobra, spoko.
death kisses you on the
An enemy has been slain.
Okej, my już mamy pierwszy itemek, więc jest naprawdę fajnie.
Come a little.
Our turret has been destroyed.
Więc jest naprawdę spoczko. Ja się muszę nauczyć, słuchajcie, wiecie czego najbardziej się muszę nauczyć?
Our turret is under attack.
Zaznaczać postacie i odpowiednio atakować je.
Dead before they knew me.
Bo czasami jest tak, że bije się, bije i zamiast postaci atakuje minionka, albo zamiast postaci, którą chcę zaatakować, atakuję zupełnie inną postać. No i tego się muszę nauczyć, muszę się nauczyć to jakoś ogarniać dobrze. Pójdźmy na topa, bo widzę, że tutaj no tracą wieżę drugą już.
You won't even know I've missed.
No tutaj Moskwa umarł.
Under attack.
Słabo, słabo Moskwa.
Request backup. Initiate retreat.
Come a little closer.
Okej, to jest pełne skupienie, słuchajcie.
The enemy has slain the turtle. Has been slain.
Okej, może w nas Aldous lecieć, więc na to bądźmy gotowi. Aldous leciał w Tigreala, spoko.
An ally has been slain.
Nie wiem, ile oni mają życia, nie sprawdziłem. Tu gdzieś była Lilia.
Enemy in range. And you are too.
Aldous na full.
No jeszcze nie mamy obrażeń, słuchajcie, brakuje nam Berserker Fury na pewno.
Sacrificial lamb.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Crosshairs lock down.
Wow, ale dostajemy obrażeń.
Death kisses you.
An ally has been slain.
Shoot. Enemy remaining.
Okej, no tak to był taki ślepy ult, żeby tylko ich odciągnąć od siebie, bo mamy bardzo mało życia.
And
I wolałbym się wycofać, ale Aldous, jak nas wleci, to jest koniec. Na szczęście wleciał w Tigreala, a my idziemy defować topa, bo nie wiem, dlaczego Moskov nic nie gra.
remember to tell my little brother.
Moskov jest trollem takim jakby troszkę.
Dinner time. Crosshairs lock you down.
Our inhibitor turret is under attack. An ally has been slain. Enemy killing!
Okej, udało nam się go zabić niestety. Nasza Ginebra też umarła, słuchajcie, sorki za taką ciszę, ale byłem mega skupiony.
Ally has been slain.
No bo staram się jak mogę, żeby tutaj cokolwiek ugrać. No jest ciężko, chociaż i tak wygrywamy w
You won't even know I've missed.
killach. To jest mega ciężko.
Turtle resurrecting soon.
Gram tutaj przeciwko Lili, przeciwko której nigdy nie grałem i nie wiem, jak przeciwko niej się gra. No i staramy się uciekać, omijać jej umiejętności i ją też obijać.
Remember to tell my little brother. It's dinner time.
Czemu ona ma już full HP?
Dead before they knew me.
Na bok. Czemu ona miała full HP? Co się stało? Dlaczego? I co to są za umiejętności? Ona ma CD4 i CD 9 sekund, tak?
Our turret has been destroyed.
Mało, mało. Nie powiem. Ciężko, ciężko przeciwko Lili się gra, bo nie wiem jak.
Under attack.
Nie ma bardzo mało cooldown na umiejętnościach. Nie wiem, czy to jest dobra postać, czy słaba. Jest to nowa postać na pewno. Przeciwko na niej, którą nie miałem okazji zagrać. Przeciwko niej już grałem chyba kilka razy. No ale to nie jest to samo. Słuchajcie, jak się zagra postacią, to wtedy wiesz, jak nią grać i jak ją kontrować.
Our turret has been destroyed.
Aldous na bocie.
Request backup.
Dobra, ja skoczę na bota wtedy, skoro moja drużyna jest na midzie. Tylko ważne, żeby moja drużyna pozostała na midzie.
Enemy has slain the turtle. Our turret is under attack.
Okej, my sobie weźmiemy tutaj farmę, na spokojnie odpoczujemy i wracamy na mida. Bo Aldousa już tam nie widzę, więc wracamy ich tutaj dalej obijać.
An enemy has been slain. Double kill.
Pięknie.
Triple kill.
Moskov, o, Moskov triple killa zrobił, okej. Na farcie. <laughs> Na farcie na pewno.
Launch attack.
Crosshairs lock you down.
Your team destroyed a turret.
Okej, Aldous na plecach nam jest, widziałem go tam. Ale
Shoot. I'm neither the hungry Wolf, nor the sacrificial lamb.
Okej, to jest Aldous, nie wiem, ile on ma życia.
Initiate retreat.
Aldous ma full HP. Dobra, moja drużyna w ogóle gdzieś odeszła. No, Aldous może się w nas bić teraz. Nie, leci w Ginewrę, więc lećmy ją obronić od razu.
Death kisses you on the forehead.
Dostał shota jednego.
Dead before they knew me.
Dostał shota drugiego. Chyba go nie złapiemy, co? Nie, nie ma sensu go gonić. No, zwłaszcza, że już tam Hilda leci, więc weźmy sobie farmę. Farmy, farmy. Jak tam mamy Berserker Fury? Nie, jeszcze nie.
Shoot. Shoot. I'm neither the hungry wolf.
Shut down. Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Okej, już mamy Berserker Fury, ekstra.
Destroyed a turret. An enemy has been slain. Enemy double kill. Shut down. Double kill.
Come a little closer.
Okej, to był też taki <clears throat> ślepy ult, żeby tylko ich odgonić.
Our turret is under attack.
No musimy się wycofać, dlatego żeby, no myśleli, że my tam będziemy stać i ich atakować, to ich zaatakowaliśmy. Słuchajcie, nie idzie nam najgorzej, mamy najwięcej golda w grze, mamy fajne staty, więc byleby tego nie zepsuć, byleby nie wykrakać. Na to liczmy.
Lord resurrecting soon.
I co, i postarajmy się może Lorda zrobić, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Request backup.
I'm neither the hungry wolf sacrificial lamb.
No, Selena, miałaś pomóc mi z Lordem. No chodźcie na Lorda, dawaj, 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 robimy go. To może być zły pomysł, ale dawajcie. Dobra, nie, za późno. A, to jest bardzo zły pomysł.
Come a little closer.
Bo oni już tutaj przyszli, okej. Tego się nie spodziewałem. No, ja tu będę baitem, patrzcie. Nie, Moską, zostań tam! Jezu. Nie wiesz, co to znaczy baited?
Dead before they knew me.
O kurde, za dużo, za dużo ich tam. Nie, za dużo ich tam.
You have been slain.
Tigreal, to była bardzo słaba wbitka.
Ally has been slain.
Ja też się dałem podpuścić, więc no fajnie by było, gdybyście się wycofali i wydefowali teraz mida.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
Też Ginewra nie było z nami. Ja też, Ginewra, no nie, why don't... No Tigreal wbiłeś się 1, 2 na 5 tak naprawdę. God damn.
Our turret is under attack.
Jeszcze mnie obwiniał, że nie atakowałem. No daj spokój, atakowałem, tylko no nie jestem Ginewrą, słuchaj. Nie wbijam się z tobą i nie robię rozpierdzielu. Musimy poczekać i się zgrupować, tak? Bo gdybyś tam się wbił i tam by była jeszcze Ginewra, ja i na przykład jeszcze, no nie wiem, Moską, to byśmy ich porobili bez problemu.
You won't even know I've missed.
Bo to by było piękne zagranie, ale tak to niestety było całkiem ciężko.
Remember to tell my little brother.
O kurde. Dobra, tu musiał iść Flicker już, bo ten change by nas zabił prawdopodobnie.
Chyba myślę, że musimy się wrócić. Aldous się w nas bije?
I needed a hungry wolf or the sacrificial lamb.
Nie wbił się na szczęście. A mógłby nas zabić pewnie. Dobra. I już wykrakałem, już nie jesteśmy pierwsi w goldzie i nasze staty nie wyglądają tak dobrze.
You won't even know I've missed.
Chociaż i tak 4-2-6 jest całkiem dobrze jak dla mnie. Bo pewnie wy byście to zagrali lepiej, na pewno byście zagrali to lepiej, tylko że no wy potraficie grać, ja nie.
Dead before they knew me.
Ja gram tylko do legendy, słuchajcie. A potem się bawię grą. W ogóle ciekawostka, nie potrafię grać innymi postaciami niż Ruby, więc... No może, więc zobaczymy, jak to będzie.
Team destroyed a turret.
Moskwa puszuje topa, więc przytrzymajmy ich jak najdłużej na midzie.
Request backup.
Teraz się możemy w nich wbić, chociaż Moskwa umarł sam, więc nie ma sensu walczyć 4 na 5. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, my skupmy się na tym, żeby pozostać z tyłu żywi, na pewno. I obijajmy ich jak możemy. To będzie dosyć istotne.
Dead before they knew me.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Okej, no obijamy ich tutaj.
Double kill.
Bardzo ładnie udało nam się wbić. Czwórka nie żyje, zarąbiście, my żyjemy wszyscy. Tutaj Tigreal z Ginewrą bardzo świetnie to rozegrali wręcz. Okej, my bierzemy sobie wieżyczki.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
No i sztos. Bierzemy kolejną wieżę i potem Lorda może, co wy na to? Chyba że zdążymy to wygrać może? Chociaż wątpię, żebyśmy zdążyli to wygrać. 10 sekund, chociaż mamy jednego potworka, jednego minionka, więc może. No gdyby tutaj Selena się... Tak, uda nam się to wygrać. Świetnie, nie sądziłem, że to pójdzie tak szybko, aczkolwiek widzicie, że Lesley nie jest taką złą postacią, jak myślałem na początku.
I needed a hungry wolf or the sacrificial lamb.
I jak się nią pogra z 20-30 meczy, można naprawdę fajnie ją ograć, bo ja mam mecze zagrane chyba 28 lub 48, nie pamiętam. Teraz pewnie się na ekranie wyświetla, ile mam meczy zagrane tą postacią. I 48% win rate. Idzie mi coraz lepiej. No jak widzicie, MVP <clears throat> zdobyliśmy, więc jest fajnie. A w tym odcinku to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, moi kochani, moje kochane dusze. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.